Witamy Państwa w firmie Energy Gaz Polska. Dziś na montażu gościmy Hyundai ix35. Jest to typowy miejski SUV o klasycznej stylistyce. Auto jest bardzo pakowne, wygodne do jazdy miejskiej, a także bardzo bezpieczne. Warto dodać, że w 2014 roku Hyundai ix35 był najchętniej kupowanym modelem tego producenta w Polsce. Pod maską tego auta pracuje niewielki silnik 1.6 w technologii GDI. Oznacza to, że jest to silnik w technologii bezpośredniego wtrysku paliwa. Auto pochodzi z 2012 roku i generuje 136 koni mechanicznych. W tym przypadku wybraliśmy dedykowany do tego modelu set BRC SDI 2.0. Koszt całej instalacji wynosi 4900 zł. Cena zawiera wszystkie niezbędne do montażu komponenty, a także koszt profesjonalnego montażu instalacji LPG. Jak na jakość komponentów oraz oferowanej usługi cena jest bardzo niewielka. A warto dodać, że zwrot samej instalacji także następuje bardzo szybko, bo już po pokonaniu około 21 000 km. Jeżeli weźmiemy pod uwagę, że jest to auto rodzinne, które doskonale sprawdza się w mieście, a także w trasie, to pokonanie takiej ilości kilometrów może nastąpić w przeciągu paru miesięcy. A później wszystkie pieniążki oszczędzamy dla siebie i nie wydajemy ich bez potrzeby na benzynę. Na pierwszym planie widzimy reduktor wraz z filtrem fazy ciekłej. Dalej znajduje się filtr fazy lotnej. Wtryskiwacze zostały ukryte pod osłoną silnika z napisem GDI. Pod klapką wlewu benzyny znajduje się dokręcany wlew, a w bagażniku znajduje się zbiornik LPG. Przełącznik został zamontowany w wolnym miejscu deski rozdzielczej, tak aby mógł być w pełni dostępny dla kierowcy. Od naszych klientów, których auta serwisujemy w Energy Gaz Polska, wiemy, że te instalacje gazowe pokonują kilkaset tysięcy kilometrów bez awarii. Kluczowy jest jednak regularny i profesjonalny serwis, aby instalacja działała w pełni poprawnie. Bryła auta niestety nie pozwala na bardzo niskie spalanie. Pomimo bezpośredniego wtrysku i niewielkiej pojemności auto pali w mieście około 10 litrów benzyny. Po montażu LPG auto spali około 11 litrów i do tego musimy doliczyć niewielki dotrysk benzyny na 100 km. W zależności od stylu jazdy będzie to około 1 do 2 litrów na 100 km. Wynika to z konstrukcji silnika z bezpośrednim wtryskiem paliwa. Tu wtryskiwacze znajdują się bezpośrednio w komorze spalania. Dlatego, aby chronić wtryskiwacze benzynowe przed zapieczeniem tudzież ich uszkodzeniem, stosuje się niewielki dotrysk benzyny w celu ich schłodzenia. Wszystko jest tu podyktowane temperaturami spalania, które zachodzą w silniku podczas jazdy. Aby uniknąć uszkodzenia wtryskiwaczy podczas pracy na LPG, stosujemy więc dotrysk benzyny.
Od 16 lat nieprzerwanie istniejemy na rynku, co już samo w sobie świadczy o jakości świadczonych przez nas usług. Jako jeden z pierwszych warsztatów montowaliśmy instalacje gazowe do aut z bezpośrednim wtryskiem paliwa, także do tego modelu. Od około 5 lat montujemy gaz do tych aut z tymi konkretnie silnikami.
Witamy Państwa serdecznie w firmie Energy Gaz Polska. Prezentujemy montaż instalacji gazowej do Hyundai ix35 z bezpośrednim wtryskiem paliwa. Auto jest wyposażone w silnik 1.6 GDI o mocy 135 koni mechanicznych o symbolu G4FD.
Witamy Państwa w firmie Energy Gaz Polska. Prezentujemy montaż instalacji gazowej do Hyundai ix35 z silnikiem 1.6 GDI o kodzie silnika G4FD. Jest auto z bezpośrednim wtryskiem paliwa o mocy 135 koni mechanicznych z 2013 roku.
Klienci polecają nas swoim znajomym i tych aut pojawia się u nas coraz więcej. Warto dodać, że w Energy Gaz Polska nie tylko sami dopracowujemy mapy czy sterowniki, ale współpracujemy bezpośrednio z włoską centralą firmy BRC w celu polepszenia ich produktu w oparciu o nasze doświadczenia i obserwacje. Dlatego jeżeli szukacie Państwo sprawdzonego i profesjonalnego zakładu do montażu LPG, zapraszamy do nas. Zapraszamy także do lajkowania i subskrybowania naszego kanału. Znajdziecie na nim wiele naszych realizacji do Hyundai ix35, zarówno z pośrednim, jak i bezpośrednim wtryskiem paliwa. Dziękujemy.